5 zł Konstytucja, 1925 rok. Jedna z ikon mennictwa II Rzeczpospolitej. Proszę Państwa, moneta z pogranicza monet próbnych i monet obiegowych. Tak naprawdę można by dla niej zdefiniować specjalną kategorię moneta nieobiegowa, czyli wybita z przeznaczeniem wpuszczenia do obiegu, ale ze względu na zmianę parytetu, ze względu na zmianę wagi 5-złotówki, nigdy nie wprowadzona do obiegu. Jednocześnie nakład nieprzetopiony, nieskasowany, ale sprzedawany kolekcjonerom w sklepie mennicy. I nawet jak jest zapisane w literaturze, statutowo było <clears throat> powiedziane, iż przychód ze sprzedaży monet Konstytucja będzie przeznaczony na rozwój gabinetu numizmatycznego mennicy. Proszę Państwa, moneta, która wzbudza olbrzymie pożądanie, jest symbolem i marzeniem wielu kolekcjonerów monet II Rzeczpospolitej, natomiast ze względu na rzadkość tego typu, tylko niewiele tychże zbiorów może pochwalić się posiadaniem 5 zł Konstytucja. Bardzo poprawny egzemplarz. Spróbujemy teraz tutaj przybliżyć i pokazać detale. Proszę Państwa, moneta bez defektów, drobne tutaj ryski, delikatne przetarcia w tle, ale bez typowego jakiegoś czyszczenia całościowego. Świeżość powierzchni, taka naturalna, mennicza, niewybłyszczona. Również naturalna patyna, lekko zachodząca od rantu, taka widać ciemniejsza w tym zagłębieniu rantu, później zanikająca stopniowo. Dobry detal reliefu, żywa, ładna prezencja. Moneta w takim solidnym, klasycznym drugim stanie zachowania. Zdecydowanie będzie cieszyła oko i będzie zdobiła zbiór, i to zaawansowany zbiór monet II Rzeczpospolitej. Ikona, symbol drugiej RP. Zdecydowanie polecamy. Znakomita sztuka.